Witajcie, dziś 13 czerwca, więc granice są już otwarte. Pojedziemy więc sprawdzić, jak wygląda sytuacja na przejściu granicznym w Kołbaskowie. Ta próba autostradowa będzie bardzo dziwna, bo nie dość, że jestem w kolorowej koszuli, to wybierzemy się na nią, nie wiedzieć czemu, nowojorską taksówką, a wszystko będzie nagrane z perspektywy pasażera. Zapraszam. Dzisiaj przyjechał do mnie Filip. Witamy Ciebie, Filipie.
Dzień dobry, Marku, dzień dobry.
Filip, czym dzisiaj do nas przyjechałeś tutaj?
Przyjechałem dzisiaj zwykłym Fordem amerykańskim, Ford Crown Victoria w wersji P70, czyli o przedłużonym rozstawie osi.
Czyli konfiguracja taxi, New York Taxi.
No w tym wypadku jest to wersja taxi z Nowego Jorku.
Okej. Filip, ten samochód jest potężny, chyba dłuższy jest nawet od najnowszej S-klasy w longu.
Może to być prawdą, ten samochód ma 5,53 metra, także warto to sprawdzić.
Jako że to jest taksówka, to pewnie ma bardzo ekonomiczny silnik.
Oczywiście jest to V8 o pojemności 4,6 litra, posiada 224 konie i dzięki temu pali niewiele, czyli 20 litrów około w mieście przy moim trybie jeżdżenia.
To ciekawy samochód, bo pali 20 litrów, jest potężny, a jednak jest taksówką przeznaczoną do miasta.
Cudowny, co?
Tak. No dobra, jako że to V8, to posłuchajmy sobie jeszcze, jaki jest tutaj dźwięk wydechu i ruszamy na Kołbaskowo. No i dobra, przed nami przejście graniczne w Kołbaskowie. Będę nagrywał z ręki, będzie lepiej wszystko widać. Tutaj będzie druga perspektywa z telefonu. Zobaczymy, czy nam on się utrzyma. Jak widzimy, na granicy nie ma korków. Wszystko jest puszczone. Także myślę, że bezstresowo możemy gnać.
Przejście graniczne. Na przejściu kontrolowali nas, teraz my ich skontrolujemy. Jak, Filipie, emocje?
Bardzo, normalnie super, że wracam do Niemiec, co nie? W końcu będę mógł jechać do Berlina.
Niemcy. I teraz za znakiem możemy próbować. Ale ona ładnie się zbiera, kurczę. 105 mil. 110.
Jest odcięcie.
Już ogranicznik.
180. Tak jest.
No proszę bardzo, jak szybko dobił do ogranicznika. To jest rekord. Nawet Mercedes CLS 55 AMG ani BMW M6 nie dobiły tak szybko do ogranicznika. Fenomenalnie. A to...
Taksówki zawsze są najszybsze, Marku.
Proszę?
Taksówki zawsze są najszybsze.
Taksówki zawsze są najszybsze.
Zawsze.
No tak.
Bo kursy uciekają, pamiętaj.
No proszę bardzo. No i 110 mil także. Próba autostradowa nie była za długa. W sumie można powiedzieć, że już jest, że przeszła pomyślnie. Zobaczmy jeszcze, jak mi tutaj się siedzi. Jak widzimy, miejsca mam tutaj naprawdę multum, mimo że mamy tutaj ścianę grodziową. Spójrzmy jeszcze z perspektywy pasażera, jak to wygląda. Z oczu pasażera. W sumie nawet nie było słychać tego koguta za bardzo, żeby tam świszczał czy coś takiego, nie?
O, coś tam się telepie, ale to myślę bardziej ta gumowa uszczelka, która jest pod nim, aniżeli sam sobie kogut.
Kogut, jakbyście mieli wątpliwości, jest przymocowany bardzo solidnie przez nowojorskich mechaników, specjalistów, na takie śrubeczki, bez skrępowania przez dach i podsufitkę, bez żadnych zaślepek. Ale to auto nie jest stworzone do prędkości, do pobijania rekordów prędkości, tylko do tego, żeby przejechało milion kilometrów bez remontu. Proszę bardzo, lecimy jeszcze raz. 105 mil. No i tak 112, nie?
No i koniec, koniec.
Będzie ile? Gdzieś ze 180 km na godzinę, coś takiego.
180.
Teraz zawrócimy sobie na pierwszym zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie i zobaczymy, jaka jest sytuacja, gdy wjeżdżamy do Polski.
Będzie czy nie będzie? No proszę bardzo. Będziemy zatrzymani do kontroli. Ale myślę, że to ze względu na specyficzny samochód, bo już panowie wcześniej oglądali się za nami. No zobaczymy.
Halo? Okay. What? Okay, das ist meine.
Proszę podaj.
Meine Kollege. O, nie mam neta. A dlaczegoż? A, bo nie płaciłem za telefon. <laughs>
Jak myślisz, pójdziemy do więzienia?
Nie, dzisiaj nie.
Też mi się tak wydaje. Dzisiaj nie. No cóż, policja ze Strażą Graniczną nas zatrzymała. No, praca jak praca. Panowie też spełniają swoje obowiązki. O, pan idzie.
Vielen Dank. Ciao, ciao.
No i jak widzicie, macie stuprocentowe potwierdzenie, że kwarantanny wam już nikt nie narzuci. No dobra, wjeżdżamy na autostradę z powrotem. Proszę bardzo. Mijamy znaki. Witamy ponownie w Polsce. No i tutaj już na Kołbaskowie wcześniej były korki. Od 40 minut do 5 godzin się nawet czekało. A teraz? No nic. Pustka. No i dobra, próba była dość emocjonująca, jak się okazało na koniec. I to by było na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.